Dzień dobry drodzy widzowie, witamy serdecznie.
Witam.
Dzisiaj trochę z innego miejsca udało nam się skończyć pracę. Zresztą tak jak kończymy cały tydzień za 15 trzecia. Jadrian dla odmiany mówi, dawaj nakręcimy odcinek dzisiaj na ogrodzie przy zimnym Heinekenie. Pogoda zobowiązuje, mnie dwa razy nie było trzeba namawiać.
<laughs> Dokładnie.
Także w taki sposób znaleźliśmy się tutaj. I słuchajcie, tak jak w tytule filmu, dzisiaj porozmawiamy sobie na temat oszustw, jakie doświadczyliśmy na własnej skórze i jakie doświadczyli nasi znajomi. Pierwszy rodzaj oszustw to będzie na trasie, jak jedziecie na urlop, trasa Holandia, Niemcy, Polska, bo my pracujemy w Holandii, jak wiecie. A drugi rodzaj oszustw będzie,
Tutaj w Holandii. Oczywiście wiadomo, w każdym kraju próbują oszukać. Tak samo w Holandii. Więc dzisiaj spróbuję Was przed tym przestrzec i opowiem Wam mniej więcej, jakie oszustwa Was mogą czekać.
żebyście po prostu nie dali zrobić się w bambuko, bo naprawdę zostali ludzie oszukani na grube pieniądze. Także łyczka i już zaczynam historię. Strasznie słońce daje, strasznie grzeje dzisiaj.
Daję, daję, no ale dobrze.
Słuchajcie, historia miała miejsce dobrych parę lat temu, 7-8. Wracałem sobie, jechałem sobie na urlop busem z Holandii do Polski, do Nowej Soli. I będąc w połowie drogi w Magdeburgu, Niemcy Magdeburg, dobrze mówię?
Magdeburg,
Tam jest taka duża stacja benzynowa i mieliśmy przesiadkę o 2:00, 3:00 rano. Zjeżdżały się busy i musieliśmy czekać na drugiego busa około 2 godzin. Około 2 godzin czekaliśmy na drugiego busa. No i wiadomo, siedzisz w busie, to była chyba taka pogoda, październik, listopad, było już dość zimno. Chyba październik, coś takiego było, no.
No.
Było dość już chłodno, w kurteczce sobie wszyscy tam siedzieli. No i co? Siedzimy, czekamy, wychodzimy na zewnątrz. Ja już skminiłem od razu, że coś jest nie tak, bo wychodząc z busa, tam było kilka, z 10 busów równocześnie zaparkowanych i wiadomo, w busie 8, 9 osób z kierowcą, wszyscy tam czekają na zewnątrz, to no, było jak na targu, nie? Z 50 do 100 osób było.
Harmider.
I słuchajcie, ja sobie siedzę, ja sobie stoję na dworze I sobie, żeby się przewietrzyć, bo ja papierosów nie palę, wszyscy tam szlugi jarają, przewietrzyć po prostu głowę i podbija w pewnym momencie do mnie gościu, który pali szluga. Od razu coś mi nie przypasiło, nie? Gościu, 2 metry, dobrze zbudowany, przypakowany, taki kotlet typowy, bezkarkowiec, jak ja to mówię, nie? I podbija do mnie i mówi do mnie, no siemanko, co tam, na urlop jedziesz, nie? Ja mówię, no tak, na urlop, mówię, on do mnie, wiesz, to taka normalna rozmowa na początku, a na ile dni jedziesz? No mówię, na 2 tygodnie. On, no fajnie masz, fajnie masz, bo ja to tylko na 2-3 dni do żony, co załatwić i muszę wracać z powrotem, tak do mnie mówi. No i zaczął się wypytywać, gdzie pracuję, co robię, czym się zajmuję.
No, no.
I ja mu opowiedziałem mu, że pracuję na papryce, zaczął się wypytywać o zarobki, to już coś mi tu śmierdziało, nie?
Już ta.
O zarobki, ile idzie odłożyć, czy idzie coś odłożyć. Ja mówię, no, że coś tam idzie, nie? Ale już coś mi śmierdziało. I w tym momencie, jak staliśmy, podbił drugi gościu i rozłożył sobie stoisko. Tam już było, no tam stało te 50 osób tak porozrzucanych po różnych miejscach. I podbija w tym momencie drugi gościu, rozkłada sobie stoisko i wiecie, te kubeczki z tą kuleczką, nie? Że z karteczką?
Że chowasz tak.
Nie. To na kubki robią, a tam była myszka Miki. Gdzie jest myszka Miki? Miał 3 takie kurde te karteczki okrągłe, takie posadzki i rozłożył i mówi, super gra do wygrania, ile stawiasz, tyle wygrywasz, bajera wiecie, jak na targu, nie?
No, no, no.
No i co? I co się okazało? On rozłożył te stoisko, a ten łysy gościu, co ze mną gadał, tak stoi i mówi, kurde, ty ja spróbuję, może mi się uda, tak do mnie, nie? I w tym, a już tam obok krążył jeszcze trzeci gościu. Oni byli, co się później okazało, to była cała szajka, ich było 3, nie?
No.
I słuchaj, on zaczyna grać i ten gościu, co ze mną rozmawiał, zaczyna grać i mówi, on postawił chyba 200 euro, tyle ile postawiasz, tyle wygrywasz. On mówi, wyciąga portfel, portfel wyciąga, już widziałem, że portfel miał dojebany, wypchany, tam miał parę kafli euro w tym portfelu, nie? Ten łysy typ, co do mnie podbił, wyciąga 200 euro, mówi, stawia 200 euro, ja stoję obok, cały czas obserwuję. Ten zakręcił te 3, ten łysy stoi, patrzy, mówi tu. Ten mówi, obraca, jest, udało się panu, wygrał pan. I mu daje 400 euro z automatu. A ten gościu, co stoi obok mnie, patrzy na mnie i mówi tak o, stary, to dzięki tobie, masz stówę, stuwa dla ciebie.
Zachęta.
I ja już wtedy mi się, kurde, zapaliła lampka, mówię, nie znam typa, a typ mi daje hajs, nie? I już mi coś zaczęło śmierdzieć wtedy.
No.
I ja mówię do niego tak, nie, ja nie chcę od ciebie żadnych pieniędzy, ja cię w ogóle nie znam, daj spokój. I spierdoliłem, brzydko mówiąc. Spierdoliłem do busa, bo już mi coś śmierdziało i się zawinąłem. Zawinąłem się. Później już nie wiem, co się dalej działo, bo się zawinąłem. I mi siedzieliśmy tam godzinę w busie, wbijam na stację i oni wszyscy siedzą we trzech. Ten, co siedział na tych kubkach, na tej myszce Miki, co rozdawał, ten łysy, co do mnie podbijał ze szlugiem, się pytał, ile zarabiam.
Co?
I trzeci typ, który tam gdzieś krążył, tak obcinał wszystko z góry, nie? I co najlepsze, to wszyscy byli bezkarkowcy, nie? Takie kurwa świnie. I ten.
Szafy.
I ja to sobie zapamiętałem i pojechałem do Polski, pamiętałem tą historię i później po paru tygodniach wróciłem do Holandii i kumpel do mnie mówi, opowiada tą samą sytuację, że ta sama sytuacja na Magdeburgu, tak samo, ta sama stacja, wszystko to samo. On zaś był z ludźmi i była parka i tak samo, taka sama sytuacja. Gościu wychodzi z busa, podbija i wzięli jednego typa. Typ był z żoną i zaczął grać. Nakręcili go tak jak mnie, już nie będę powtarzał tej historii od nowa. I zaczął grać. Zaczął grać. Łysy wygrał znowu, bo to mi to kumpel opowiadał, tą samą historię.
No, no, no.
Łysy wygrał i dał typowi, mówi, to dzięki tobie, i go klepnął. I gościu wziął te pieniądze.
No i znowu.
Jak już weźmiesz te pieniądze, to oni cię stamtąd nie puszczą, musisz zagrać. Musisz zagrać. Oczywiście te pieniądze, co wygrał, postawił, przegrał i namawiali go, żeby grał dalej ze swoich.
No tak, no. No.
I namawiali go i gościu wyciąga, obok stoi żona, gościu wyciąga portfel, miał tam oszczędności, ja wiem, 3-4 tysiące euro.
No tyle, ile odłożył przez ten, no.
Oszczędności, przyjechał na sezon, popracował z żoną, zrobił sobie pieniądze. Ty słuchaj, on wyciąga ten portfel. W momencie, jak on wyciąga, to mi kumpel opowiadał, co widział na własne oczy. Ten łysy, to jest wieczór, nie? Tam nie ma nikogo, tylko busiarze i Polacy, my, pracownicy, jacyś inni ludzie. A te typy są, tak jak mówiłem, takie wielkie, że tam nie podskoczysz, nie? Liści leżysz. I on wyciąga portfel, a gościu mu cap ten portfel do kieszeni i on zwija stolik i oni idą w stronę auta. A gościu mówi, ty co ty robisz?
Na żywca.
On mówi, poszedł ty mi wąt. Jego żona, to mi kumpel opowiada, jego żona zaczęła krzyczeć, płakać. To wiecie, co do niej powiedzieli? Mówię wam pod Bogiem. To powiedzieli do niej, zamknij kurwo mordę, bo ci wypierdolę.
No. No tak jest, no.
Tak do niej powiedział, do kobiety, do jego żony. Wzięli portfel i się zawinęli. Także pamiętajcie, teraz już jest tego mniej, bo większość ludzi nie wozi gotówki.
Tak, kiedyś.
Większość ludzi nie wozi gotówki, ale ja znam jeszcze osobiście osoby, co jadąc na urlop wożą po 5, po 10 tysięcy euro w gotówce.
Tak, nie warto brać.
Także słuchajcie, nie mówcie na stacji, na przystankach, nie chwalcie się, ile macie pieniędzy. Nie pokazujcie nikomu tych pieniędzy. I przede wszystkim nie wdawajcie się w żadne w takie bajery, że ktoś wam da pieniądze, że mu przynieśliście szczęście, bo to jest lipa.
Nie słuchajcie nikogo.
Ja się już przekonałem, że nic ci w życiu nic za darmo nie da i to jest od razu wałek, jak ktoś wam coś chce dać za darmo.
No pewnie, pewnie, to jest takie...
I taką sytuację właśnie, i później sobie posklejałem wszystko w kupę, że jak ja bym wyjął portfel, a też tam miałem jakieś pieniądze, to by od razu mi go, brzydko mówiąc, zajebali.
Tak, no tak by było, no niestety to jest...
Także taką historię miałem na trasie Polska, Holandia, Niemcy.
I słuchajcie, jeszcze jedną rzecz, tam wam nic nie pomoże, policja, tam ludzie, którzy tam są, to wszyscy są obsrani, tam nic wam nie pomoże. Jak podejdzie do was trzech bezkarkowców i zabiorą wam hajs, to już nic nie zrobicie. Oni wsiadają w auto i odjeżdżają, to nie ma gadki.
Ja jadą, tak.
On se wziął ten portfel po prostu tak, nie? Nalajcie, ale wiecie, co jest najgorsze?
I do widzenia, no.
Najgorsze jest to, że on tam stał żoną. Jego żona tam zaczęła krzyczeć, to powiedział, że jej tam zrobi krzywdę i nie dość, że został wyrąbany na hajs, okradziony, to został jeszcze upokorzony.
Okradziony jeszcze doda.
Bo to jest, wiesz, upokorzenie, nie? Że nie możesz nic zrobić, bezkarność.
No ta, no, trzech cię objebie i nic nie zrobisz, nie?
Robił tyle czasu, odkładał, może w Polsce czekały dzieci na prezenty, może to była jego pierwsza większa kasa, nie wiadomo. A wy się teraz sobie pomyślcie taką sytuację, że on by był jeszcze z dziećmi, żeby na to wszystko małe dzieci tam w wieku 10 czy 12 lat.
No właśnie. No to już była tragedia, nie? To już było naprawdę, kurwa, dramat, nie? Daj spokój.
Także taką historię przeżyłem, zaobserwowałem, tylko mówię, w porę się wycofałem, nie?
Tak, no. Mają sposoby, wiesz, oni mają naprawdę różne, przeróżne sposoby.
To teraz może ja opowiedziałem swoją, teraz powie Adrian historię.
No ja znam dwie, jedną taką krótką, którą sam doświadczyłem.
Ja się w międzyczasie piwka napiję, a ty przedstaw naszym widzom, jak ciebie chcieli wycyckać.
Tak, raz to mnie chcieli wycyskać, ale to wtedy było na małą gotówkę. Oczywiście też się nie dałem, bo się w porę skapłem. Ale no powiem wam, że naprawdę no mają metody z Kubani, bo ja na przykład miałem takie coś, że już nie pamiętam, na jakim to odcinku było, ale wiem, że też jechałem właśnie autostradą, gdzieś przed granicą, tak, do Polski, gdzieś w Niemczech to było.
Do Polski?
No i zadupia za mną jakieś auto i mi napierdala światłami długimi, nie? No i jedzie i tego, ja wiem, popatrzałem w lusterko, w dupie go, nie, jadę, nie? No ale jedzie, trąbi, dojechał do mnie tak do boku i mi pokazuje, że wiesz, no auto do tyłu, nie?
Żeby zjechał, tak?
Tak, no to ja sobie myślę, no kurwa, no może coś mi się kurwa odpadło albo coś, no chuj wie, no różnie bywa, wiesz, jedziesz tam drogą, ja wiedziałem, że nic się nie dzieje, ale koleś mi macha, tu światłami tego, mówię, no to zacząłem się, zobaczę, może coś faktycznie się stało, nie? No i co, zjechałem na bok, on zjechał za mną, no ja siedzę w aucie, jeszcze nie wychodzę z tego auta, no on podchodzi do mnie i mówi, o przyjacielu, przyjacielu, dzięki, że się zatrzymałeś, to był jakiś Rom, nie, bo on tak dobrze nie gadał po tym. Dobrze się zatrzymałeś, ja potrzebuję pomocy, słuchaj, no ja potrzebuję auto zatankować, ja mam firmę i mi zaczął taką kurwa bajerę cisnąć, że ja w tym aucie siedziałem chyba z 10 minut, patrzę na niego, mówię co?
Typowe, no.
A on do mnie mi wizytówkę wyciąga. Ja mam autosalon, nie? I mi pokazuje autosalon, kurwa zajebista fura na tej, wiesz, wizytówce, wszystko elegancko. Patrzę przez kurwa swoje okno, on jakimś rzęchem za mną stoi.
Mówię, coś jest nie tak, nie? I on mi to wyciąga i mówi, no, bo ja bym chciał, pożycz mi, ja przyjadę, zatankuję, ja przyjadę na firmę, ja ci od razu pieniądze przeleję z powrotem na konto, nie? Ile masz do mnie? Ja mówię, ja nie mam nic, człowieku, nie? On, masz na pewno, no ile masz, no daj mi tam jakiś ten, pożycz mi, nie? Przecież ja ci zaraz przeleję. Ja mówię, człowieku, nie mam pieniędzy. A on przecież wracasz chyba z pracy z zagranicy. To już wiedział po blachach, wiesz, że ja już wracam, kurde, z jakiegoś kraju, to pewnie z pracy już tego, bo oni wiedzą, oni czatują tam na tych ludzi po prostu, nie?
Mhm. Tak.
No i on do mnie dalej, nie? Pożycz mi, pożycz, nie? Ja mówię, no nie, pożyczę, nie mam tego. Ja ci dam telefon pod zastaw, iPhone'a. I mi wyciąga telefon i mi daje iPhone'a, nie? Ja chytam ten iPhone, mówię, kurwa, co? Mówi, 5 dych, 5 dych do mnie mówi. Ja mówię, 5 dych? I on mi iPhone'a daje, nie? Mówię, coś jest kurwa nie tak. Oj. I tak obracam sobie tym iPhone'em i tak patrzę, zaglądam na niego, mówię, przecież to jest kurwa atrapa. Patrzę na dół, całkiem inne wejście do iPhone'a jest, nie?
No. No tak.
No, obróciłem, mówię, no kurwa. I przycisłem, jak zobaczyłem grafikę na tym telefonie, mówię, no ja pierdolę, to chyba kurwa mniejszy procesor jaki jest, kurwa, wciśnięty. Po prostu, żeby kogoś cisnąć. Ktoś, kto by się nie ten, to a!
Tak, bo to jest podróba chińska.
Tak, podróba. Ktoś by pomyślał, o faktycznie iPhone, biorę, masz hajs, nie?
Mhm.
Ja patrzę na telefon, mówię, że nie chcę tego telefonu, niech to bierze, nie dam mu pieniędzy, bo nie mam, nie? A on mi znowu, ale przyjacielu, no masz telefon, ja ci jeszcze dam i ściąga mi złote pierścionki z palców jakieś, ciul, ciul, mi to na rękę wszystko, ja mówię, nie, nie chcę tego. Oddałem mu to, zamknąłem okno i pojechałem, nie? I pojechałem. I tu bym mnie oszukał, no 50-300 euro, nieważne, ale próbował oszukać. Więc na to uważajcie, też jak jadą, światłami wam mrugają, że macie zjechać, macie zjechać i siedzi jakiś taki niewyraźny koleś.
Mhm.
No lepiej jechać dalej, bo oni tylko będą wam próbować coś wcisnąć i żeby was po prostu pieniądze zedrzeć, nie? To była taka jedna historyjka, ale mam taką drugą, której ja nie doświadczyłem, ale też właśnie związaną ze stacją, bo najczęściej właśnie dochodzi do takich wałków na stacji różnych i to było też kupę lat temu, też mniej więcej w tym czasie właśnie jak ty mówiłeś, że jechałeś busem.
Mhm.
I też zjeżdżałem, tylko tam siedziałem z takim ziomkiem, no my się poznali akurat w busie, nie? A to czasami wiadomo, czasami jakąś flaszeczkę się obróciło kiedyś tam, wiesz, jak zalepka, to no różnie tam bywało, nie?
O, pamiętam te czasy.
No i wracaliśmy i zatrzymaliśmy się też na takiej dupnej stacji, było chyba z 30, kurde, busów. No ludzi tyle, że był harmider jak chuj, nie? No i tak z tego busa ja sobie tam siedzę w tym busie, mówię, a pierdzielę, nic nie chcę, wiesz, już lałem wcześniej, mówię, ja tam będę kimał, mam wywalone, nie? No ale ten, co obok mnie siedział, wyszedł z tego busa, no i poszedł gdzieś. No i go nie było, nie wiem, gdzieś nie było go z pół godziny, nie? Ja wam opowiem, jak on to, bo naprawdę chłopak się załamał. Opowiem wam, jak to wyglądało, nie? Bo on przyszedł do busa, to on był zadowolony. Stary, mam pieniądze, mam pieniądze, nie? Że znalazł pieniądze, wiesz, tego, nie? Że kurde, elegancko. Ja mówię, jakie pieniądze? No i on w tym momencie wyciąga taki plik, ja mówię, kurwa, ale hajs, nie? No i widzę 50 euro ten pierwszy banknot, nie? On to otwiera, a tam ciul, w środku ruskie pieniądze. Dosłownie ruskie same pieniądze.
I teraz wam powiem, bo on aż się załamał i powiem wam, jak to się stało. On szedł do ubikacji się załatwić, on miał przy sobie pieniądze, on szedł i mówi, że zauważył woreczek na ziemi z banknotami. Szpulka banknotów. No i on to schylił się i to wziął te pieniądze. I ten wziął, on schował te pieniądze do kieszeni i idzie i zaraz do niego typ podleciał. Że on widział, że on te pieniądze wziął z tego, nie?
Mhm.
Że on też to widział. No i zaczynał tam niby do niego gadać, że dobra, to oni się jakoś podzielą na pół, nie? Ale ci, że nikomu nie gadać, nie? I zaraz znalazła się trzecia osoba, która przyszła, większa oczywiście, też taki kark, że on tu gdzieś pieniądze stracił, że on tu zgubił pieniądze, on szuka, on zna rodzinę, my się tu kręcimy, czy oni tych pieniędzy nie mają, nie? No i on mówi, że oni tak stoją wbici, że ten niby też wielce zszokowany, wiesz, stoją, nie, że oni nie mają żadnych pieniędzy, nie? I ten koleś do nich, że pokażcie mi swoją gotówkę, co macie, bo ja swoje banknoty wszystkie zaznaczyłem markerem po boku, żeby wiedzieć, że żeście mi nie ukradli. I ten obok, ten, który niby chciał podzielić z tym, co ze mną jechał, tym pieniędzmi, wyciągnął normalnie pieniądze i pokazuje. No i tamten koleś wziął to od niego ten tak garść 50 eurówek, nie?
No.
Wziął, wyciąga i przebiera, przebiera. No nie, nie ma tu, nie? Nic tego. Wziął, złożył i oddał temu kolesiowi, nie? No i ten chyba pomyślał, że też mu da sprawdzić i on wyciągnął swoje pieniądze. Nie wyciągnął tamtą część, co niby mu dał, tylko tą swoją.
To nie to.
I wyciągnął mu plik eurasów też. I też to wziął, tak? I sprawdza te pieniądze. I on mówi, nawet nie wie kiedy, może się obrócił albo coś. I on zaraz zwinął te pieniądze, tego ciul, tak jakoś ten i dał mu te pieniądze. Dobra, jesteś ten. No i on wziął te pieniądze, bo tak, że to nie są te, nie?
Dobra, że to nie są te, tak?
I on, o dobra, nie, no to wziął te pieniądze do kieszeni i zadowolony leci, bo mówi, ma ten swój hajs i ma ten hajs, co tamten, nie?
I jeszcze tamte.
No on dochodzi do tego busa i właśnie siedzimy w tym busie, on otwiera ten plik, a tu ciul, tylko jedno 50 euro, a reszta, wszystko ruskie pieniądze.
Ruskie. I w swojej kupce też miał? I w tej drugiej kupce też, tak?
Tak, w tej drugiej grupce też. Wszystko ruskie pieniądze, za które, nie wiem, miał tych banknotów taki tam plik, za który wyszło chyba złoty 20, jak my przeliczyli, czy jakoś tak, nie? No i go wyruchali, ponad tam 6-7 stów mu zwinęli, nie? Mu sobie tą kubkę. On jakoś, wiecie, pewnie on się jakoś obrócił na sekundę, a on już miał drugą kubkę gotową i on po prostu pyk, wiesz, dał kubkę owiniętą 50 euro, on nawet nie popatrzał, bo to była taka napięta sytuacja, że ten stoi i pokazuje, wiesz, tego, ludzi w chuj i to tak szybko mówi poszło, dub, dub, dub.
Zamianka, no. Mhm.
On potem całą drogę prawie płakał, nie? Miał pieniądze odłożone, które narobił tego, kurde, i on to stracił, nie? Zostało mu 50 euro i plik ruskich, za które może złoty 20 gdzieś zostanie.
Tak, także przestroga.
Więc uważajcie, nie ufajcie nikomu, jak coś będzie na ziemi leżało, jakieś garstki pieniędzy, nie ruszajcie, nie bierzcie czegoś takiego, bo to są takie podpuchy, na które łapią właśnie ludzi, którzy ciężko zarobią pieniądze, jadą do kraju, to potem bywa, że ich okradają, no.
Tak, przestroga przede wszystkim dla ludzi, którzy pierwszy raz wyjeżdżają za granicę. Nie bierzcie żadnych pieniędzy, nie pokazujcie, nie mówcie, ile zarobiliście, nie mówcie, po prostu nie mówcie nic.
Tak. Wszystko na koncie.
Jeżeli ktoś wam coś oferuje za darmo, To od razu to jest wałek. To mówię Wam na starcie, to jest wałek.
Tak.
Nie napalajcie się, bo możecie stracić podwójnie. Pamiętajcie, pazerny traci podwójnie.
Dosłownie.
To tyle, jeżeli chodzi o trasę Holandia, Niemcy, Polska.
Tak.
Teraz powiem Wam historię, które są dość częstym oszustwem robionym w Holandii tutaj na miejscu. To już robią, nie wiem, Holendrzy, jacyś inni obcokrajowcy. Słuchajcie, generują sobie numery telefonów i tutaj jest coś takiego jak Belastingdienst, to jest urząd skarbowy. I zaraz Wam pokażę, ja takie SMS-y dostaję co pół roku takie SMS-a dostaję, Adrian też. I moi znajomi też. Wysyłają wiadomości prywatnej w SMS-ie, że masz do zapłacenia tyle i tyle i wysyłają linka, że musisz to zapłacić, że jest to Belastingdienst, czyli po polsku mówiąc urząd skarbowy.
Urząd, tak.
Tam się rozlicza z podatku, oni ci zwracają pieniądze, czasem trzeba im oddać, dofinansowanie do ubezpieczenia, do mieszkania, wszystko związane z finansami w Holandii.
Dużo różnych
I dostałem ostatnie SMS-a, tutaj sobie widzicie, jak to wygląda, że mam do zwrotu 700 tam ileś euro, że mam wejść w linka i zapłacić. No ja od razu wiem, że to jest wałek i takich rzeczy nie ruszam, bo po pierwsze urząd skarbowy, banki, wszystkie jakieś instytucje tu w Holandii nie załatwiają żadnych spraw przez SMS. Wszystko dostajesz listownie. Ale znam osobę, która klikła w link i zapłaciła, bo myślała, że ma do zapłaty i 500 euro. Goodbye było, nie?
poszło. Tak.
Także wysyłałem takie SMS-y pod puchy. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że tutaj jest taki portal, to się nazywa Marktplaats i te sprzedają na Facebooku. Że kupujesz coś od kogoś, to jest Marktplaats, to jest takie coś jak u nas Allegro, OLX.
Allegro. Tak.
Jako OLX bardziej bym powiedział. To jest coś takiego. I to działa w ten sposób, że sobie kupujesz coś od kogoś i jedziesz odebrać. I często jest taki przypadek moich znajomych, tak oszukali właśnie dwóch, że on sobie wystawia rzecz do sprzedania i pisze do niego gościu, że on chce tą rzecz kupić. Że on tą rzecz kupi i że on mu zapłaci za pobraniem. Że przyjdzie kurier, będzie odbierał paczkę i w tym momencie da mu gotówkę, jak będzie odbierał paczkę. I oni się na to zgadzają i za chwilę gość do niego pisze, że trzeba ubezpieczyć paczkę. Że tą paczkę trzeba ubezpieczyć na 50 euro i wysyła mu linka, żeby zapłacił ubezpieczenie, ale jak on już to zapłaci i w momencie, kiedy przychodzi kurier, to mu te 50 euro odda. No i jeden mój znajomy zapłacił, niby że ubezpieczył paczkę, drugi znajomy, co sprzedawał swoje opony. Rozumiecie, sprzedajesz rzecz, jeszcze cię na to wydymają.
Jeszcze musisz tak, jeszcze musisz, no.
I dwóch takich znajomych właśnie moich zostało oszukanych, że poubezpieczali paczki, gdzie w ogóle w Holandii nie ma czegoś takiego, żeby ubezpieczać paczki. Nie ma czegoś takiego, że ktoś coś od ciebie kupuje, a ty masz tą paczkę ubezpieczyć. Tak to nie działa.
Tak, nie ma, nie ma. Nie, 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 nie działa, nie. A teraz ogólnie oni próbują na wszystkie sposoby tak działać, bo ja na przykład, nie wiem, czy jeszcze znajdę wam tego SMS-a, bo to było dość dawno.
Też dostałeś coś podobnego.
Też dostałem, ale ja dostałem w ogóle całkiem z innej beczki, nie? Bo to było tak, że moja coś zamówiła Na jakieś, nie wiem, czy to było Wish, czy jakieś tam, no z jakiejś stronki internetowej zamówiła po prostu coś do domu sobie, nie? No i ona zamówiła, ale podała mój numer, bo żeby jak coś dzwonić, nie, no to wiadomo do mnie, nie? No i kurczę, ona to zamówiła i no i ogólnie jak się zamówi, to przychodzi potwierdzenie, że po prostu trzeba wziąć i zapłacić na przykład dostawę do domu, albo po prostu, żeby godzinę wybrać, jaką tego. My ustalili wszystko, że godzinę oczywiście dostawa jest darmowa, nie? No i ta dostawa darmowa jest, dlatego oni zrobili, ja siedziałem i przyszedł do mnie SMS Post NL. Post NL to jest poczta tutaj w Holandii, nie? Post NL to się nazywa. Wchodzę na to i jest identycznie tak jak na stronce normalnie Post NL. Normalnie jest znaczek Post NL, jest wszystko identiko jak na głównej stronie poczty, nie? Bo to jest poczta, nie? No i sobie myślę, no kurczę, no jak to? Przecież oni mi to przywiozą w ogóle DPD, a mi tu poczta przysyła, nie? No i mi tam napisali, że moja paczka będzie do odbioru wtedy i wtedy i ja muszę przelać tam 20 euro i muszę potwierdzić swoje konto, nie? Czy to jest na pewno moje konto. Mówię, no co za bezsens, nie?
Też wałek.
No i tak, ludzie się na to nabierają.
A ludzie się na to nabierają.
Klikam dalej, a tam takie pytania, moi drodzy. Numer karty, żebyś pisał, imię, nazwisko, no i wszystko, co masz, i datę od kiedy do kiedy jest karta ważna,
Tak, i no to czyli wszystkie dane karty.
czyli wszystkie dane karty. Ja to widziałem, no mówię, o kurwa. Od razu wiedziałem, że to wałek, od razu z tego wyszedłem. Ale są ludzie, którzy na przykład wchodzą i widzą, a podaj numer karty, nie?
I płacą, podają.
No i poda numer karty, da odkąd dotąd, imię, nazwisko. No i proszę mi uwierzyć, że w momencie wszystkie pieniądze z waszego konta się tracą, nie?
No.
Więc pamiętajcie, jak przyjdzie do was, że macie wypełnić jakiś ten internetowo, numer karty podać, imię, nazwisko, wszystko na ten, nie wypisujcie, bo to tak nie działa.
Nic takiego.
Nie podajemy swoich żadnych danych kart ani niczego do internetu, do obojętnie kto by wam nie napisał. Nic się nie stanie, jakby to jakaś była instytucja, która naprawdę potrzebowała, ale takich rzeczy się nie dzieją, bo zawsze jak jest coś ważnego, to albo cię wezwą na miejsce, albo ci listownie to wezmą, a nie przez internet, więc nie wypełniamy swoich danych, nie wrzucamy do internetu, bo można szybko się pożegnać ze swoimi pieniążkami. Oni wtedy całe konto ci wyczyszczą i nie masz nic, a też na to nic nie poradzicie, bo pójdziecie, zgłosicie na policję, policja powie, no wypełniłeś numery, dałeś sam numery, wszystko dałeś. I tak to wygląda.
Tak, także tak to wygląda, jeżeli chodzi o oszustwa tutaj w Holandii, na trasie urlopowej. Także nie dajcie zrobić się w balona, uważajcie.
Będziemy kończyć odcinek, bo już trochę chyba trwa.
Tak jest.
Byłem niedawno zobaczyć, będzie za 20 minut.
Oju.
Dobra, jeżeli chcecie takie tematy, żebyśmy poruszali, piszcie w komentarzach, a my będziemy dostarczać Wam nowych newsów i widzimy się jutro w piątkowym odcinku już ze szklarni.
<laughs> Tak jest.
Wasze zdrowie.
Wasze zdrówko, mordeczki.
Pozdrawiamy, trzymajcie się, miłego wieczoru.
I uważajcie na siebie, pamiętajcie.
Przede wszystkim yo!
Yo!